Witam was ludzie serdecznie, z tej strony Survi, a my kontynuujemy nasze przygody w Risen 2. Dobra, pierwsza sekunda, Kotrup.
Powiedziałem twojemu duchowi o białym szalu.
Rozmawialiście? Ja... On... Co zrobiliśmy?
Tak jak mówiłeś. Znalazł wyjście z zaświatów.
To oznacza...
Że ty i twój szalony bliźniak znów jesteście razem. Gratulacje.
Tak, masz rację. Czuję go w kościach. Chwalcie potężnego Kagungę! Jestem wolny!
Chwalcie co?
Na pewno znasz wielkiego Kagungę! Mrocznego czyhacza? Pana tysiąca jaskiń? On czeka! Czeka w ciemnościach i...
Nie chcę tego słuchać. Już historia o Gyrgerze była zła.
A czy ja cię do czegoś zmuszam? Nie, znormalnieję, ale wciąż mam u ciebie dług. Pomogłeś mi. Będę tu, dopóki nie znajdziesz tego, czego szukasz.
Dzięki. Chyba jeden szalony doktor jest lepszy niż nic.
Okej. A coś ciekawego masz? Powiedzenia nic. Czachi raczej też nic. Chociaż dziwię blisko stanęło. Dobra. Hawking.
Proszę.
Klasyka. Dobra. Płyniemy Antiguę i rozliczymy się z Slayem.
Tak.
Antigua. Dobra, to szybko pominę.
Tam! Statek Slayne'a. Wiedziałam, że tu będzie. Nie ukryje się przede mną i moją szablą. Na pewno znów chowa się razem z admirałem.
Przejdziesz znowu?
Chodź ze mną.
Nie. Nie ty. Tylko gdzie ten gremlin? Dobra, to nic ciekawego. Kostuch. Też nic. Idziemy. Jafar.
Chodź ze mną.
No kurwa!
<laughs> Gdzie on siedzi? Admirała. Tak jak myślała.
O, Slay. Rozliczymy się. A propos. Sam nie będę chodził. I z Jafarem. Po to mamy starego, który chodzi ze starym jeszcze.
Kapitanie!
Dobra, nic ciekawego. Coś powiesz?
Przykro mi, panie kapitanie, nie mogę pana wpuścić.
Chcecie mi rozkazywać, marynarzu?
Działał na rzecz inkwizycji? Jesteś tego pewien?
Jak najbardziej. Pewnie teraz śmieje się z nas, razem ze swymi przyjaciółmi, protektorami.
Agent inkwizycji. No cóż, starzeje się.
Nie tylko ciebie oszukał.
Nie słuchaj go. To wszystko kłamstwa.
Na bogów! Niektórzy to dopiero wiodą życie.
Tak, ale to nie twoja zasługa. Czas to zakończyć.
A niech mnie piorun trzaśnie, niech ktoś mi powie, o co tu chodzi!
To wszystko przez Slayne'a, admirale. Obaj jesteśmy ofiarami jego kłamstw. To na jego prośbę złamałem twoje embargo. W nagrodę próbował mnie zabić.
Czy to prawda? Okłamałeś mnie i złamałeś kodeks?
Do tego sprzymierzył się z Marą. Czy wspominał panu o tym? Proszę spojrzeć mu w oczy, admirale, i samemu zdecydować, który z nas jest kłamcą.
Nie chcę cię rozczarować, brachu, ale wybrałeś złe miejsce na walkę. Zgodnie z kodeksem przystań to strefa neutralna. A więc nie możemy tu walczyć, nie łamiąc przy tym zasad twojego kochanego kodeksu.
Dobra, zakończmy to teraz.
Jest pewien sposób, by rozstrzygnąć ten spór w zgodzie z kodeksem. Jest nim pojedynek na placu Krwawej Przysięgi.
Zgadzam się.
Gratuluję, brachu. Będziesz w końcu miał swoją walkę. Lepiej się przygotuj. Będę na ciebie czekał na placu.
Tylko bym się kimnął, bo w nocy to ja się nie chcę bić. Gówno widzę.
Co to było?
Prawie chodzę.
Już cię tu nie widzę.
Nie wiem, gdzie mogę się kimnąć. O, przy tawerny. O, masz. Wracamy. Waliło mi grę. A w sumie się przeklinam, a potem poszłem pogadać. Dobra. Dawaj, skurczysynie.
Chcesz coś jeszcze dodać?
Owszem. Ile Mara ci za to zapłaciła?
Żadne pieniądze nie kupią tego, co ona mi daje.
Slayne oszalał. Zupełnie stracił rozum.
Gdybyś widział ją tak, jak ja ją widzę, zrozumiałbyś. Nie ma nic piękniejszego. Nikt nie może się równać z jej wysokością. Zrobię, co tylko mi rozkaże.
Ona jest potworem i kontroluje cię.
Wiesz, w co chcesz. To mnie nie obchodzi. Kazała mi cię zabić. Tylko to się liczy. Przygotuj się na spotkanie ze Stwórcą!
Na co czekasz? Nieźle.
No dawaj.
Chcę zobaczyć bójkę.
Slayne, wiesz, że ty umierasz?
Zobaczmy, jak
Właśnie.
Dobrze, wygrałeś. Chcesz nóż? Proszę, bierz go!
Dzięki.
I koniec. Po Slaynie. Ofiarny. Dobra. Co mamy? Złodziejska dłoń. Harpun. 1, 2. Gdzie ten nóż? A tu. Dwa razy. 60. I amulet ziemi. Który to jest? Dobra, Slayne nie żyje. Teraz muszę z admirałem pewnie.
Kapitan!
Zostaw ich.
Gdzie ten? Alvarez. Nie. Na górze.
Slayne jest już dla nas stracony.
Przeszedł na stronę Mary? Nie wierzę. Nie był co prawda prawdziwym piratem, ale...
Mara zła, zła i straszna.
No cóż, co mam powiedzieć?
A może dzięki, oto całe moje złoto.
Nie posuwałbym się tak daleko, ale owszem, zasłużyłeś na nagrodę. Mogę wyszkolić cię na fechmistrza, jeśli chcesz. A co ze sztyletem?
Slayne go miał oczywiście.
Tyle sam wiem. Stalowobrody? To ty?
Tak jakby. To tylko jego duch.
Kto ośmiela się do mnie tak mówić?
A co to za duch u diabła?
To długa historia.
Chyba już wiem.
Naucz mnie, admirale.
Czego chcesz się nauczyć, chłopcze?
O tak.
Chcę doskonale władać szablą.
Już jesteś dobry, ale zawsze możesz być lepszy. Szabla nie służy tylko do tego, aby siekać nią na oślep jak wściekły dzikus. Szabla ma ostrze, użyj go. Tnij i krój, a nie tylko siekaj i rąb. Tylko wtedy możesz zostać prawdziwym fechmistrzem.
Chcę doskonale władać rapierem.
Użyj więc swojej głowy, a nie tylko dłoni. Pchnięcie w odpowiednim momencie może wykończyć prawie każdego przeciwnika. Obserwuj go, śledź jego ruchy. Uzbrój się w cierpliwość i uderz jak błyskawica. Rozetnij łajdaka na pół.
Naucz mnie, jak zostać fechmistrzem.
Zapewne myślisz, że jesteś dobrym szermierzem. Ciekaw jestem, czy się sprawdzisz.
Jestem lepiej niż dobry.
A, nie mówię o twoich umiejętnościach, ale o twoim podejściu do tematu.
Dobrze, jak więc mam stać się fechmistrzem?
Będąc zawsze o krok przed przeciwnikiem, zawsze. Jaki by nie był jego ruch, ty go przewidzisz i skontrujesz.
Łatwiej powiedzieć niż zrobić.
Prawdziwy szermierz nie zna strachu. Godzi się z tym, że śmierć jest częścią walki. Wyzwól się od tego strachu, a twoje umiejętności będą nieograniczone.
Nie bój się umrzeć, jasne. Coś jeszcze?
Musi prowadzić cię dążenie do doskonałości, zawsze i w każdej sytuacji. Każda walka to test twoich umiejętności, wyzwanie, które musisz podjąć i przejść. Wrogowie będą chcieli się z tobą zmierzyć. Pokonanie ich stanie się prawdziwą przyjemnością.
Mam wszystkie artefakty.
W końcu nadszedł czas rzucić wyzwanie Marze.
Gdzie może być ta suka?
Musi wrócić do swej świątyni.
Skąd wiesz?
Pokrzyżowałeś jej plany. Potrzebuje czasu, by wylizać rany i przemyśleć strategię. Tak, uda się tam, gdzie wie, że nikt jej nie znajdzie.
Do świątyni wody? Dlaczego tam?
Ponieważ każdy, kto wszedł do środka, zginął, idioto.
Nie, ale wiem, kto to zrobi.
Mów dalej, nie trzymaj nas w niepewności.
Stalowobrody, a raczej jego duch.
Kto mówił o Stalowobrodym?
Uwolniłeś go z zaświatów, prawda?
Owszem.
Mam wielką nadzieję, że rozum Stalowobrodego nie popadł w zapomnienie.
Ja? Nigdy nie czułem się lepiej. Har.
Słyszałeś faceta.
Zapytaj go, gdzie jest świątynia wody. Szybko, póki ma przytomny umysł.
Mam wszystkie 4 artefakty tytanów.
Naprawdę? To świetnie, chłopcze, świetnie!
Nie było łatwo.
Uważaj na nie, są niebezpieczne. Najlepiej odnieś je do świątyni wody.
Dobry pomysł. Dlaczego sam o tym nie pomyślałem?
Nauczysz się jeszcze, nauczysz.
Gdzie jest świątynia wody?
Świątynia wody.
Duch z problemami z pamięcią. Świetnie.
A tak, świątynia wody. To straszne miejsce. Trzymaj się od niego z daleka.
Ale mógłbyś mi zdradzić, gdzie ona jest?
Jaka ona?
Świątynia wody.
Ale ostrzegam, to nie będzie proste. Pływaliśmy między Antiguą a Kalderą przez wiele dni. W końcu znaleźliśmy ją na środku mórz południowych, gdzieś na wysokości przylądka sztormów.
To wszystko? To jest ten wielki sekret? Po prostu płynąć wzdłuż szerokości, na której leży Antigua?
A oczywiście, możesz spróbować od strony Takarigui.
Iście piracka nawigacja. Nie ma czasu do stracenia. Znajdźmy świątynię wody.
A czy ja już ci mówiłem o pewnej demonicy, która uwiła tam sobie gniazdko?
Przypomnij mi.
Nazywa się Mara. To ona zabiła starego Stalowobrodego.
Nie bój się. Powstrzymam Marę.
Tak, najwyższa pora, by ktoś dał tej wiedźmie nauczkę. Uważaj, chłopcze. Chyba nie chcesz skończyć jak Stalowobrody, co?
Postaram się tego uniknąć.
Bycie martwym nie jest zbyt zabawne. Co to, to nie.
Wyobrażam sobie.
Powodzenia, chłopcze. Spotkamy się znowu po tamtej stronie.
Wróć do zaświatów.
Się robi, kapitanie.
Okej. Jafar.
Daj mi wszystko, co zebrałeś.
Skoro Mata mówi,
Aha, nic nie wziąłeś. Szkoda. Dobra. Świątynia wody. Powrót na statek. Szybko przegadamy jeszcze z naszymi towarzyszami broni. Co i jak?
I wypływaniem.
Dziwne, co?
Dobra, to nic. Ciekawego. O!
Dziękujesz mi? Za co?
Ty zabrał Jafar w wielka podróż. Jafar myśli, że kres jego podróży również bliski. No kurwa!
Znalazłeś swoje aurikulki?
Jeszcze nie, ale wkrótce znajdzie. No kurwa!
Daj mi znać, gdy ci się uda.
Ty jest mata Jafara. Ty dowie się pierwszy, żaden problem.
Kostuch? Nic. Czaci za chwilę. Hawking.
Proszę się.
Ja pierdzielę. Ja bym go wywalił za burtę. Bo nie umie gotować. Dobra. Patty jeszcze szybko. Coś czuję, że z nią mam pogadania.
Teraz wiem, gdzie jest świątynia wody.
W bezpiecznym miejscu, na spokojnym morzu?
Musimy płynąć wzdłuż równoleżnika przylądka sztormów. Powinna być w centrum Wysp Południowych.
Powiedz wszystkim, że czeka nas ciężka podróż. Męczy mnie czekanie. Czuję zbliżającą się walkę.
Ja też.
Płyńmy szybko i wytrwale. Niedługo będziemy na nią gotowi.
Okej. Czy jeszcze coś jest? Nie. Oszukaństwo. No nie. Nikt nie ma. Chyba więcej załogi? Nie mam. Jafar. Czterech osób nie mam. Skąd on ma grogu? Nie wiem. Dobra, mniejsza. W tym miejscu zakończymy, bo ostatni to już będzie finałowy. Więc cześć, czołem, nara.